To koniec, kurwa. Staw skokowy, kurwa, nadgarstek i ewentualnie nos. Nie, leżysz, kurwa. A tutaj musisz oczywiście od razu łapać, bo wiesz, bo są pewne jakieś logiczne, kurwa, rzeczy. Ja jestem tenisista, szachista, kurwa, nie boksie. A ten, kurwa, komentuje, klincz, kurwa, tylko klinczuje, kurwa. A jak walczył Kliczko, który permanentnie, kurwa, kliczkował i przeciwnika, kurwa, na dół ściągał, jeszcze myślałem, że go tam, kurwa, zabije.
Permanentnie.
To nie, to nie, strateg, strateg, kurwa.
Kliczko w ogóle mi się nie podobał w walce. No.
Ja żygałem, jak widziałem Kliczkę, kurwa, żygałem, wymiotowałem.
No, prawda.
Kliczko się podoba tylko Niemcom i Ukraińcom tak naprawdę.
Też Kliczki nie lubiłem. No, ja też nie lubiłem jego walki.
Ale polscy komentatorzy dopiero od dziewiątej rundy potrafią powiedzieć, kurwa, coś tu nie gra, coś tu klinczy, <laughs> coś tu chyba nie walczy ten Kliczko, kurwa. Ty, przez 8 rund facet z prawej ręki lub prawego ani razu ciosu nie wyprowadził, ty.
Tak, nie, dla wagi ciężkiej bardzo dobrze się stało, że Fury, ale on miał zapisane w kontrakcie i teraz będzie rewanż.
I tu taktyka, tak, no, pięknie, że wokalista, kurwa, tak, że wokalista nie zesra się, on za bardzo będzie chciał, zesra się.
A wydaje mi się, że Kliczka go... Tak, mi się wydaje, że go wypunktuje.
Nie, zesra się, zesra się.
Kliczko? No.
Nie, bo będzie chciał się pokazać.
Myślicie, że Fury drugi raz go strzeli? Tak? No oby, ja bym wolał tak, prawda?
Fury go zagada na śmierć.
Ja bym chciał, zdecydowanie.
Szczerze, szczerze.
Teraz Kliczko na deski padnie.
O, no <laughs> to już byłaby sensacja, nie?
Kliczko na pewno. Nie, bo on będzie bardzo chciał. Jak będzie bardzo chciał, to się zepnie
Tak, jak no.
A jak Kliczko będzie musiał przejść do ataku, czego nie potrafi totalnie,
i jest po Tego nie potrafi totalnie, tak.
No.
to się nadzieje.
No oby, oby.
To się nadzieje.
Wydaje mi się, że on jest cwany lis, że nie będzie tak łatwo, że tego
Fury ma większy zasięg jeszcze.
Nie, no to jest pierdoła, to jest...
Fury... No i jeszcze walka będzie w Niemczech, prawda? Także to... On...
Już jest zakontraktowana?
Tak.
Słyszycie Państwo, walka jest zakontraktowana.
Ten pojedynek obstawił po PPL.
Fury, Fury, Kliczko. Możemy obstawiać. Dwukrotny triumfator międzynarodowego turnieju ROSENHOF darek CUP, Paweł Skoczek typuje. Kto? Fury, Kliczko. Kliczko, Fury, Kliczko.
Kliczko, zdecydowanie Kliczko.
Adam Łuczyński. Weteran ROSENHOF darek CUP. I wspaniały saksofonista. Kto? Fury. Gabriel.
Stawiam swoje...
Fan, wait, wait. Gabriel, fan Argentyny. Numer 9 kto to jest? Batistuta. Batistuta. Por favor, amigo.
Stawiam swoje dwie piłeczki na Fury'ego.
Who? Dwie piłeczki na Fury'ego. Fury, Fury, Kliczko. I Guzman. <laughs> Nie, tego nie powiem. Coś innego powiem. Skromny człowiek. Stawiam na Fury'ego. Stawiam na artyzm, na jajcarstwo, na sztukę, na piękno boksu, kurwa.
Na paletę.
Z wszystkim.
Nie no, tak było.